Rozdział 10. Stanąłem u góry schodów, oni byli już na półpiętrze. Pierwszy szedł Idzikowski, za nim Hanka, na końcu babcia. Kiedy mnie zobaczyli, zatrzymali się na moment. W ręku Idzikowskiego zjawił się obły kształt. Z lekkim trzaskiem wyskoczyło z niego długie, wąskie ostrze. Nóż sprężynowy. Wybiera się pan na spacer, panie Olszewski? Spytał Idzikowski. A jeśli nawet? Obawiam się, że sam pan nie pójdzie. Jacek, podniósł głos. Łebkowski. Zjawili się u wylotu korytarza, jakby czekali na wezwanie. Twarze babci i Hanki były kredowo-białe. Bały się. Babcia trzymała przy ustach chusteczkę, jakby ostatnim wysiłkiem woli powstrzymywała się od krzyku. Cofnij się pod ścianę. Idzikowski wchodził powoli, z nożem w wyciągniętej ręce. Uważaj! Co tu się dzieje? Za plecami Joachima i Łebkowskiego zjawiła się Ada, rozczochrana, bosa w piżamie. Przecież w końcu trzeba kiedyś odpocząć. Ja... Zobaczyła nóż, utkwione we mnie spojrzenia i zamilkła. Cofnąłem się o krok, stanąłem pod ścianą, czujny i napięty. Idzikowski przesunął się w stronę korytarza. Ruchem ręki kazał Łebkowskiemu objąć posterunek przy schodach. Otworzył drzwi mojego pokoju. Proszę popatrzeć, zwrócił się do babci i Hanki. Bluza poplamiona konfiturami, jęknęła babcia. Pani Hanko, Idzikowski nie spuszczał ze mnie oka. Proszę przyprowadzić Magdę. Teraz nie będzie się bała. Niech powie. Nie rozumiecie? Zwrócił się do Łebkowskiego Joachima. Magda kiedyś, wiele lat temu poznała Gellera. Poznała go także dzisiaj. Tutaj. Stłumiony okrzyk Ady. To on! Jurka! On, skinął głową Idzikowski. Omal mnie nie zmylił, zdążył zmienić koszulę, ale już nie zdążył jej ukryć. Potem wam wyjaśnię. No, gdzie Magda? Hanka zapukała do drzwi na końcu korytarza. Raz, drugi. Potem nacisnęła klamkę. Usłyszeliśmy stłumiony okrzyk. Staliśmy w milczeniu. Magda przez cały wieczór była nieswoja, cedził Idzikowski. Chyba nie miała pewności. Prosiła, żebym był przy niej. Bała się zostać sama. A kiedy zaczęła mówić, zobaczyła go i uciekła. O Boże, jęknęła babcia. Co ja przeżyłam? W głębi korytarza pojawiła się Hanka. Szła jak pijana, opierając się o ścianę. Hanka, co tobie? Przeraziła się Ada. Ona tam, wykrztusiła Hanka, tam leży zamordowana. Ona nie żyje. Moment martwej ciszy. Ty, syknął Idzikowski, ty bydlaku! Zrobił krok ku mnie, nóż trzymał ostrzem ku górze. Zaczekaj, nie tak, oprzytomniał Joachim. Stój! Chwycił go za ramię. Idzikowski opuścił głowę. Wyciągnął rękę z nożem ku Łebkowskiemu. Weź to, wykrztusił. Pilnuj go. Ja nie odpowiadam za siebie. Pójdę po pomoc. Żebym miał zbudzić całą Bukowinę, wrócę tu z milicją. Muszę coś zrobić, muszę. Ada stała oparta o futrynę, bliska zemdlenia. Babcia usiadła na stołeczku pod ścianą, ukryła twarz w dłoniach. Najwidoczniej było jej słabo. Hanka tym razem nie dostała histerii. Doświadczenie i lekarska rutyna uchroniły ją od nadmiernych emocji. Na ten moment czekałem.
Aby wejść na schody, musiał Idzikowski ominąć mnie w odległości nie większej niż metr. Skoczyłem nagle, ze stanu całkowitego bezruchu. Krzyk kobiet. Moje przedramię zacisnęło się na gardle Idzikowskiego, lewą rękę wykręciłem mu na plecy. Ale Idzikowski był silny, wysportowany, zdecydowany na wszystko. W ostatniej chwili uniknąłem krótkiego, straszliwego kopnięcia w goleń, które na pewno zwinęłoby mnie na podłodze. Zatoczyliśmy się na ścianę i znowu ku schodom. Zygmunt, pomóż mu! Krzyknęła Ada. Joachim, Zygmunt, Zygmunt, masz ten nóż! W głosie Hanki znów była histeria. Pojawiała się widać tylko wtedy, gdy w grę wchodził jej mąż. Zróbcie coś, on zabije Janka. Jezus Maria, jęczała babcia, Janeczku! Rzuciłem Janeczka na kolana, obie moje ręce znalazły się na jego karku. Już był mój. Wtedy Joachim i Łebkowski wykręcili obie ręce bezbronnego już Idzikowskiego, a Łebkowski przyłożył mu do piersi jego własny nóż. Zych! Zakrztusiła się Ada. Wstałem, otrzepałem dżinsy na kolanach. Słychać było tylko ciężki, chrapliwy oddech Idzikowskiego. Sięgnąłem do jego kieszeni. Oczy wszystkich śledziły każdy mój gest. Wyjąłem nieduże zawiniątko. Rozwinąłem je, położyłem na podłodze. Zamigotały stłumionym blaskiem klejnoty. Rozsypały się zwitki dolarowych banknotów. Janku, ty to miałeś? Babcia łapała z trudem oddech. Przecież to i tak twoje. Nie jestem pewny, rzekł Joachim. To ja mam na imię Janek, babciu. Nazywam się Jan Idzikowski. Skrzypnęły przeciągle drzwi. Za plecami Ady zjawiła się dziwna postać. To Nowakowski w białej koszuli nocnej z obandażowaną głową, półprzytomny. Wyglądał jak zjawa. Powoli wyciągnął rękę, wskazał na człowieka, którego uważano za Jana Idzikowskiego i przemówił nie swoim głosem. To Geller. Wybiła godzina prezentacji, powiedziałem. Nazywam się Jacek Joachim. Wy świnie! Wykrztusił Geller.